Witam serdecznie w kolejnym filmie poświęconym elaboracji amunicji 308 Winchester. Dziś pokażę Wam, w jaki sposób określić długość naboju, który będziemy elaborować dla karabinu sabatti STR Sport. Ja mam na imię Marcin, zapraszam na film. Tak jak w zapowiedzi powiedziałem, będę się dzisiaj zajmował określeniem długości całego naboju do komory nabojowej karabinu sabatti STR. Pokażę Wam po kolei, jak to wszystko należy zrobić. Jakie narzędzia będą nam potrzebne? Będzie nam potrzebna suwmiarka. Suwmiarka wyposażona w komparator. Tutaj mamy komparator firmy Hornady, wyposażony w tulejkę do kalibru 300, do kalibru 30, przepraszam. I tutaj jest również, mamy taką specjalną tutaj stopkę, która nam po prostu tutaj ułatwia pozycjonowanie naboju po prostu tutaj w suwmiarce. To jest nabój od jakiegoś innego karabinu, pokazałem go tylko przykładowo. Odłożę go, żeby się nie plątał. Tak jak widzieliście na poprzednich dwóch częściach zajmowałem się przygotowaniem nowej łuski. I tu mamy już to jest dokładnie ta sama łuska, którą wcześniej widzieliście, która była wcześniej obrabiana przeze mnie. Do tego jakiś pocisk. Nie mówię Wam konkretnie jaki, ze względu na to, że tutaj tego typu pomiary należy wykonywać każdorazowo do różnego rodzaju pocisków, które będziecie stosować. Czy to będą tego samego producenta, ale o innej masie, czy będą to pociski innych producentów. Zawsze stosując nowy pocisk, należy wykonać te czynności, które Wam w tej chwili pokażę. Zaczniemy w takim razie od zamka. Zamek w karabinie został przygotowany do tej czynności. Została z niego usunięta iglica razem ze sprężyną i jest usunięty również tutaj w tym miejscu, gdzie jest otwór, znajdował się wyrzutnik łusek. Jak się zamek rozbiera, możecie obejrzeć sobie na jednym z moich filmów wcześniejszych, gdzie pokazuję krok po kroku, jak ten zamek rozłożyć, aczkolwiek nie pokazuję, jak usunąć pin wyrzutnika, ale to jest bardzo proste, wystarczy wybić tulejkę taką sprężystą i on tam na sprężynce się trzyma, bardzo łatwo się to usuwa, także tutaj na pewno sobie z tym poradzicie. Ok, w tej chwili zajmę się pomiarem takiego parametru, który Amerykanie określają, że jest to JAM, czyli jest to, jak tak by tłumaczyć na język polski, jest to parametr zablokowany. I poniekąd to tłumaczenie byłoby jest sensowne, ze względu na to, że to będzie wymiar maksymalnej długości naszej komory nabojowej. Czyli po prostu taki wymiar, w którym Pocisk tutaj w części o średnicy ogiw, czyli ta płaszczyzna, która mniej więcej się gdzieś tutaj znajduje, dotykał będzie stożka przejściowego w lufie i dalej już praktycznie rzecz biorąc się nie przesunie, bo musiałby się wcisnąć w gwint. Czyli to jest maksymalny zablokowany wymiar naszej, czy długość naszego naboju. Pamiętajcie tylko jedną sprawę, nabojów nie będziemy robić na ten wymiar, ponieważ jest to niebezpieczne. Dobra, mamy łuskę, mamy pocisk, przestawię kamerę na prasę i cóż tutaj robimy? Wkładam, mocuję sobie w uchwycie łuskę, wkładam pocisk i delikatnie go osadzę. Tak tylko troszeczkę, żeby on tylko się ustawił już nam w szyjce łuski. Ok, wystarczy. On jest oczywiście przesadnie za długi. On w tej chwili będzie miał wymiar, no tutaj gigantyczny pewnie. Mamy wymiar 2,447 tysięcznych cala. Ok, co robimy? Wkładamy pocisk do komory i zamykamy zamek. Zamykamy go w ten sposób, żeby tym zamkiem wcisnąć po prostu pocisk w głąb łuski i zamek, żeby się zaryglował. Czyli wciskamy, o, i zaryglowujemy zamek. Teraz należy dosyć energicznym ruchem odryglować zamek i delikatnie wysunąć nasz pocisk, czy nabój generalnie. I mamy w tej chwili wykonany pierwszy pomiar. Zmierzymy, jak to wygląda. I zobaczcie, dla tego pomiaru wyszedł nam pomiar 2,308 tysięcznych cala. Ok, zapisuję sobie ten wymiar. 2,308. Dobra. I teraz należy ten pomiar wykonać kilkukrotnie. 3, 4, 5 razy, ile tam sobie życzycie, ale na pewno nie jeden raz. Czyli co trzeba zrobić dalej? Trzeba ten pocisk po prostu z tej łuski wysunąć. Można zrobić za pomocą matryc do rozscalania amunicji. Ja takiej matrycy nie posiadam. Zrobię to za pomocą młotka kinetycznego. Tak to urządzenie wygląda. Generalnie wkładamy tutaj nasz nabój do środka. A, co ważne, jeżeli będzie ten pomiar robić, to najpierw usuńcie spłonkę, żeby ten pomiar był robiony bez spłonki. No i mamy tutaj nasz nabój włożony i delikatnie trzeba stuknąć tym po prostu w jakiś twardy przedmiot, po to, żeby on się troszkę wysunął.
Ok, zmierzę go, czy się wysunął więcej niż na 2,308. No, wysunął nam się na wymiar 2,336, to w zupełności wystarczy do pomiaru. Usuwam tutaj ten uchwyt, no i ponownie montuję, wkładam nabój do komory nabojowej i zamykam znowu zamek. Wyjmuję i zobaczmy w takim razie, co wyszło w tej chwili. Wyszło nam 2,300, chyba widać, światło się odbija, 2,307. Ok, powtarzamy pomiar, zapiszę 307. Czyli znowuż do roboty bierze się młotek kinetyczny. Sprawdzę, czy pocisk się wysunął z łuski. No, mamy 2,351, także wysunął się. No i jeszcze i po kolejny raz. Zamykamy, otwieramy, wyjmujemy i ponownie wykonujemy pomiar. 2,307. Ok, no to jeszcze raz zmierzę. 2,307. Ok, czyli mieliśmy jeden pomiar, nam wyszedł 308, my go odrzucimy, czyli nasz JAM to jest ten wymiar. 2 cale i 307 tysięcznych cala. Ok, i to mamy w tej chwili pomierzoną długość komory, maksymalną długość naboju do komory tego karabinu, stosując konkretnie nabój. W tym przypadku jest to nabój firmy Sierra 308, HPBT, Match King o wadze 175 grainów. Jeżeli bym zastosował nabój tego samego producenta, ale o innej masie, należy ten pomiar ponownie powtórzyć. Pamiętajcie, to jest wymiar zablokowany. W żaden sposób tego wymiaru nie możemy stosować do elaboracji amunicji, ponieważ jest to niebezpieczne. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Na pewno każdy z Was pchał kiedyś samochód. I mamy samochód, który chcemy wepchnąć na krawężnik, na chodnik. No i załóżmy, że przednie koła tego samochodu dotykają do krawężnika. Jakiej siły musicie użyć, żeby pokonać opór tego krawężnika, żeby ten samochód wepchnąć? A teraz to samo zróbcie, odsuwając ten samochód od krawężnika na jakąś odległość. I ten samochód wtedy swobodnie zaczyna się toczyć, jest łatwiej pokonać mu opór tego krawężnika. I to samo w tej chwili zrobimy z naszym nabojem. Czyli musimy ten nabój, pocisk osadzić głębiej, niż wyszedł nam wymiar JAM. I teraz mądre książki tutaj podają, że to odsunięcie, nazywane jest to jumpem, jump z angielskiego, czyli skok, powinno się zawierać mniej więcej między od 0,2 do 0,5 mm. Ja to liczę w calach, ja robię najczęściej do tej pierwszej elaboracji takiej wstępnej, żeby sobie wstępnie określić parametry naboju, robię ten jump, cofam od stożka przejściowego o wymiar 20 tysięcznych cala, czyli to jest około 0,5 mm. I jak to robimy? Przestawiam kamerę i jedziemy. Montuję nasz nabój, odkręcam mikrometr, praktycznie rzecz biorąc maksymalnie się da. Wsuwam nabój do matrycy, a następnie zaczynam przykręcać mikrometr, śrubę mikrometryczną do momentu, kiedy wyczuję opór. O, tutaj już czuję opór. Odczytuję, że na śrubie mikrometrycznej mamy 35 350 tysięcznych cala, więc chcę nasz pocisk cofnąć na wymiar 2,287, czyli ten wymiar, który tu macie na samym dole. O 20 tysięcznych cala cofamy, po prostu osuwamy. I tutaj właśnie fajna sprawa jest właśnie ta śruba mikrometryczna. Przekręcam ją 5, 10, 15, 20 tysięcznych. No i dobra, zobaczmy w takim razie, ile wyszło. No prawie. Brakuje jednej tysięcznej, czyli jedną kreseczkę na matrycy jeszcze trzeba przekręcić.
Ponownie mierzę. No, połówki brakuje. Ale można tak już zostawić. I w ten sposób macie już określony nabój do tego karabinu na tym pocisku, o którym Wam mówiłem, który możecie bezpiecznie wykonać. Macie wszystkie wymiary, które Wam są potrzebne do wprowadzenia na przykład do jakiegoś programu kalkulacyjnego, który wylicza ciśnienia typu jakiś QL czy Gordon, po to, żeby sobie wyliczyć bezpieczną naważkę do tego naboju i dalej już elaborować. Wymiary pocisku sobie znajdziecie w katalogu, ewentualnie jeżeli nie ma, to trzeba taki pocisk samemu zdefiniować. Macie już podane wymiary, Wam będzie potrzebny wymiar OAL do tych programów elaboracyjnych. No, OAL to jest nic innego jak po prostu długość całkowita tego naboju, czyli od denka łuski do wierzchołka. Czyli w tym przypadku to jest 2 cale 885 tysięcznych. I ten wymiar jest Wam potrzebny, trzeba go sobie zapisać, żebyście mieli taką informację. I to na dobrą sprawę tyle, co Wam jest potrzebne wstępnie, żeby już zacząć proces dobierania naważki do swojego karabinu. Mam nadzieję, że w miarę jasno Wam wytłumaczyłem, jak to zrobić. Jest to naprawdę banalnie prosta sprawa. Na pewno tutaj nie popełnicie błędu, ewentualnie piszcie w komentarzach, postaram się Wam wyjaśnić, co i jak, do czego. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, poproszę kciuka do góry. Zachęcam do komentarzy, proszę o subskrypcję i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!